Cześć, ja jestem Primax, to kolejny odcinek na moim kanale Kinosowe i w dzisiejszym odcinku gramy w That's Not My Neighbor. Tak, jest to gra, która jest teraz obecnie dosyć popularna na YouTubie i tak sobie ją przyuważyłem i postanowiłem, ej, czemu by w sumie nie zrobić z niej takiej krótkiej serii? I tak właśnie, widzę, w dzisiejszym odcinku właśnie będziemy w nią grać. Polega ona na tym, że przychodzą ludzie tutaj do właśnie tego okienka, jesteśmy takim jakby portierem podczas jakichś epidemii dziwnych jakby takich doppelgangerów, czyli takich potworów, co się po prostu upodabniają do innych ludzi. I właściwie zobaczycie w trakcie filmu, o co tutaj właściwie chodzi, więc dajemy click to continue i zaczynamy nasz pierwszy dzień w pracy. Uwaga, play. Teraz będzie właśnie taki mały tutorial, ale ja go w sumie nawet nie potrzebuję, go chyba sobie skipniemy, bo wiem, jak grać, więc raczej przejdziemy po prostu do gry. Chyba że tutaj tak szybko podsumuję po prostu ten tutorial dla was, żebyście wiedzieli, o co chodzi. Wow, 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 coś tu się baguje. Ten krótki film pokaże coś tutaj, coś tutaj, dobra. Wow. Jeśli to oglądasz, to dlatego, że chcesz zostać nowym portierem. Tak, chcę zostać nowym portierem. Twoja praca to polega na tym, żeby poznać, czy osoba jest doppelgangerem, czy nie jest. Czyli właśnie tym, co się podszywa potworem pod innych ludzi. A swoją doppelganger had the ability to take. Tak, doppelgangery mogą się właśnie w innych ludzi zamieniać i mogą ich właśnie tutaj mocno. Ej, czekajcie, co? Więc trzeba zwracać uwagę, jak wyglądają. Dobra, tak, tutaj to, dobra, skipujemy to już chyba. Właśnie, jeśli wpuszczę doppelgangera, to skutkuje w śmierci. To jest Lastly we congratulate the doorman of the month Henry. Tak, to jest jeden właśnie z portierów tego budynku, Henry, i on jest pod- bardzo dobry, bo on nikogo nie wpuścił. Jak można zobaczyć tutaj do pokoju. Nikt nie został zabity przez niego, bo nie wpuścił żadnego z tych klonów dziwnych. No i teraz, jak widzę, zaczyna się nasza robota. Chociaż jak na razie przyjdzie tylko ten typ. Welcome and congratulations on your new job. Okej. Short film, your job is to verify the entry of teen. Tak, dobra. Dobra, to można chyba skipnąć, bo tutaj, tak, to są wszyscy ludzie, jakie przyjdą, ale to jest jak na razie samouczek, więc mi się go wydaje, że go po prostu skipnę. Właśnie tak, czyli musimy tutaj wszystko zobaczyć, czy wszystko będzie się dobrze na I D zgadzać, tutaj tych ludzi, co będą przychodzić. Oraz na entry request, czyli coś takiego i będziemy musieli to po prostu jakby e, porównać do tego, co tutaj mamy w dacie, zapisane o tych mieszkańcach. No i w ten sposób się podsumowuje, ale to nas nie obchodzi, po prostu przejdźmy już do gry i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Wow, Joe Training Certificate. Patrzcie, dostałem właśnie tutaj za ukończenie pracy certyfikat. Pan Wojciech, widzicie? Pięknie. I teraz wchodzimy w campaign mode, czyli już główny, dajemy new campaign. No i jesteśmy, ludzie, tutaj w naszej pracy, mamy tutaj listę ludzi. Zaraz przyjdzie pierwsza osoba, zobaczymy, kto to będzie. O, to jest, to jest taki listonosz, on po prostu podsyła takie ulotki. Monday, February siedem. Missing person, no nie, zaginął jakiś farmer Chester, no niestety, szkoda. Ale zobaczmy, kto przyjdzie nam jako pierwsza osoba. Uwaga. O kurde. Hello. Ej typie, czy ty jesteś na liście w ogóle? Nie macie na liście, to po pierwsze. I chyba coś z jego wyglądem się nie zgadza. Czy on miał wąsy? Nie wydaje mi się, żeby miał wąsy.
Gdzie on teraz jest? Trzeba go tu znaleźć. Patrzcie, Steven Rootboys, on nie ma wąsów. Patrzcie, tutaj nie ma wąsów, a tu ma wąsy, więc... I ma flagę Indonezji, prawie że Polski. Ale gościu! Appearance, co jest z twoimi wąsami? No patrzę, ale to nie jest poprawne, gościu, czemu tu masz wąsy? Panie Rudboysie, z tego co ja tu widzę, to ty nie powinieneś mieć wojs- wąsów, bo masz tutaj tak zapisane w dokumentach, a tutaj masz, może sobie zapuściłeś, ale wali mnie to, ja cię nie wpuszczam, bo nie można zapuszczać, jeśli już się zrobiło zdjęcie dok- w dokumencie, bo to nie był on. To nie był ten gościu, to był po prostu potwór, który się pod niego podszywa na sto procent. Wy też zostawcie łapeczkę w górę, jeśli, jeśli chcecie więcej odcinków z tej serii, jeśli jesteście za tą serią. A ten to co? In what year... W jakim roku była odpowiedź na życie i na cały wszechświat? O czym on gada? Dobra, nie, to jest taki wkurzający typ, ja nie znam odpowiedzi. To chyba było trzy tysiące czterdzieści? Incorrect, goodbye. Dobra, nie, nie wiem, o co chodzi. To jest jakiś bezdomny, co zadaje dziwne pytania. Oj, no i mamy tutaj pierwszą osobę z listy, z tego co pamiętam. Tak, Selen. Selen jest tutaj już na liście. Ej, nie dałaś mi I D request, więc teraz się pytam, identification card? Aha, zapomniała w domu. No dobra, e, nie wiem, czy to dobrze, że zapomniałeś w domu. Raczej niedobrze, ale poczekaj. Wy mieszkacie tutaj. Floor jeden zero cztery. Okej, tutaj porównując z jej kartką, wszystko się tutaj powinno zgadzać, jak chodzi o wygląd. Chociaż nie, do tego nie powinienem się patrzeć na to, bo to ona mi dała. Powinienem się patrzeć na to, co jest w dokumentach. Ty jesteś Selen, tak? Ty jesteś Selen. Czyli dobra, e, czy I D się zgadza? Nie mogę sprawdzić I D. Tutaj logotyp czy się zgadza? Zgadza się, jest taki sam. Approved, approved, okej. Selenne Swerhst. Dobra, powinno się zgadzać. F jeden, I am resident of the building, my apartment is zero cztery on floor jeden. Tu się wszystko zgadza, okej. I D nie sprawdzę, czyli tych tutaj numerków, bo nie dała mi tego w końcu I D, karty, więc nie mogę, ale zadzwonię do mieszkania. sześć dziewięć dziewięć sześć. A więc sześć dziewięć dziewięć sześć. I zobaczymy, czy jej współlokatorka jest bliźniaczka, powie, czy rzeczywiście te dokumenty są w domu. Jeśli nie, no to jest problem. Hello, this is Eleanor speaking. What do you need? Okej, zapytam się o dokumenty, czy są w domu. Tak, identification card is in their apartment. Okej, czyli rzeczywiście ona nie kłamie, tylko zostawiła te dokumenty w domu, których mi tu nie pokazała. I wydaje się, że wszystko powinno być z nią w porządku. Dobra, ludzie, no to wpuszczamy ją. Proszę, tego mi nie dała, ale niech będzie. To tak, to tak, to tak. Proszę, wpuszczamy cię, Shel-, Selen Schwertz. Mam nadzieję, że to nie był ten klon, co się podszywa. Mam nadzieję. Oj! A tutaj przyszedł jakiś nowy gościu, go nigdy nie widziałem nawet. Dobra, ją sobie odznaczamy tutaj na liście, bo ona już przyszła. I teraz ty. Albercki Peachman. Okej. Czy jakiś brzoskwiniak? Identification. A nie, to dał, dobra, pomyliło mi się. Tego mi nie dałeś, entry request. No kurde, co oni tak zapominają wszystkiego?
On mieszkał tutaj, Albercki Peachman. Okej, co ty mi tutaj pokazałeś? Albercki Peachman. To się zgadza, logotyp. Logotyp się zgadza? Zgadza się logotyp. Data tutaj ważności karty też się zgadza, bo nie przeterminowana, czyli się zgadza. Teraz I D, I D jeden cztery sześć, jeden cztery sześć, pięćset dwanaście, pięćset dwanaście, dziewięć osiem sześć. Zgadza się I D. I teraz jedyne, co pozostało nam do zrobienia, to zobaczenie, czy wygląd się jakoś różni. Okej, brwi tutaj takie same, oczy też wyglądają takie same, nos także, wąs też. No i usta też, więc wydaje mi się, że wszystko jest okej. Chociaż nie, wiecie, błąd może być w tym, że rzeczywiście w jego domu nie ma, nie ma tych dokumentów, o których mówił ten entry request, więc zadzwonimy do jego roommate'a, tutaj Robertskiego Peachmana i zobaczymy. dwa sześć sześć osiem. dwa sześć, o Jezus, coś tu się pobugowało. dwa sześć sześć osiem. I dzwonimy. Jeśli powie, że rzeczywiście jest tam entry request w domu, to uwierzę i go wpuszczę. Hello, this is Robertski speaking. What do you need? Okay, documents. They forgot the entry request at home. Ok. Czy się zgadza? Oczywiście go nie ma, bo jest na liście. Entry target. No i można go wpuszczać. Ok, to jest correct. Tego zapomniał niestety, no ale jest potwierdzenie, że jest w domu. No i jest na liście, więc wpuszczamy go. Ewidentnie, thank you. No i dobra. O Boże! E, dobra, tak ewidentnie nie powinna wyglądać osoba normalna. Ale dobra, Alberckiego sobie możemy odznaczyć. Został jeszcze ten Angus. Nie wiem, co za Angus, jakiś dziwny. Trochę wygląda jak Vigo z Ignatiusa, mojej pierwszej gry, jaką ogrywałem na kanale. Ale dobra, em, co jest z twoją twarzą, człowieku? Appearance. Dobra, ona chyba nie chce rozmawiać. Entry request. <laughs> Pokaż to jest Selen, no rzeczywiście. Ej, wiecie co? Tak dla fanu zadzwonimy do mieszkania tej Selen. Zobaczymy, czy wszyscy tam będą. sześć dziewięć dziewięć sześć. sześć dziewięć dziewięć sześć. I zadzwonimy. Jak będą wszyscy, to już możemy to odrzucić. Chociaż wiadomo, że to jest, kurde, oczywiście doppelganger, czyli ten klon, ale się pobawmy. This is Illinois speaking. What do you need, roommate? Wszystkie osoby, które żyją w tym apartamencie, są teraz tu. No to dobra, walić cię, palić cię w piecu, kurde, krematoryjnym. <laughs> Nie obchodzi mnie to. Jak bardzo próbowałaby się podszyć. No i została wyczyszczona, dziękuję bardzo. Teraz jeszcze tego Angusa nam potrzeba. Czy teraz przyjdzie ten Angus? Czy nie przyjdzie ten Angus? E... Good afternoon. Okej, nie, przyszedł Robert, Albercki Peachman. Po raz kolejny, ale chyba coś jest z jego oczami, wiecie? Coś mi śmierdzą te oczy. Dobra, jak spojrzymy na jego oczy, ewidentnie się nie zgadzają, więc nawet nie dzwonię, nawet nie przedłużam. Po prostu go palimy, bo coś dziwnego było z jego oczami, nie obchodzi mnie to.
Dosyć dużo tych doppelgangerów przyszło, zauważyłem już. I czekamy teraz na tylko Angusa. Mam nadzieję, że teraz już przyjdzie Angus. Proszę przyjdź, Angus, to już drugi dzień. No i jest, pan Angus. Hello. Angus. Zobaczymy, czy tutaj wszystko się zgadza. Dobra. Angus Cipriani, z tego co ja widzę, się tak nazywa. Mieszka sam, bo widać, że to jakiś dziwak. Taki trochę Mika. Angus, Angus Cipriani. Czy I D się zgadza? pięć sześć pięć zero zero trzy sześć dziewięć osiem trzy sześć dziewięć osiem. Zgadza się. Logotyp się zgadza jak najbardziej. Tutaj data ważności się zgadza jak najbardziej. Jeszcze to sobie porównamy. E, apartment Angus Cipriani. Zgadza się. Apartment number floor zero jeden zero trzy. Tu też się zgadza. I am a resident of the building. My apartment is zero three on floor jeden. Approved, wszystko zatwierdzone, jest logotyp dobry, więc możemy go wpuścić, tylko jeszcze zobaczę na wygląd, czy się nie zmienił. Okej, jak chodzi o wygląd, to oczy są takie same, brwi są takie same, włosy takie same, uszy takie same, wąs taki sam i oczy takie same, więc na spokojnie możemy go w tym momencie tutaj wpuścić. To się zgadza, to się zgadza, to się zgadza, to się zgadza. Angus, możesz wchodzić i mam nadzieję, że teraz będzie koniec i nie wpuściłem żadnego doppelgangera. Oby. Jest, jest koniec i uwaga. S! No ludzie! Better than Henry, get an S rank. W pierwszej mojej rundzie zdobyłem S. Okej, no jestem mocno spostrzegawczy z tego, co ja tutaj widzę, bo złapałem trzech tutaj doppelgangerów, a zero wpuściłem. Wszystko zrobiłem dobrze, więc teraz kontynuujemy drugi dzień. No i dzień dobry w drugim dniu. Czy tutaj znowu listonosz pewnie przyjdzie? Tutaj ten gość, co zawsze przychodzi? Tak, tutaj. Dobra, zobaczmy, co tutaj jest. Tuesday, February eighth. Henry the Dormant the Month, tak. Dobra, nikt nie zawinił. Genius or Madame. A homeless man visits different community establishment and asks seemingly complicated questions. A, to jest ten, co do nas przyszedł i pytał o ten, o ten odpowiedź na życie. <laughs> Jakaś liczba. Ale, no gościu. Drugi raz mi tu przychodzisz? Selen Schwartz. Kogo w ogóle mam na liście dzisiaj? Alfa, Anastachę, Glorię i Selen. Dobra, ta Selen się często strasznie pojawia. Ale ty idź palić gumioki. Nie ma, że wpuszczam takich kurde doppelgangerów oczywistych. Mógł się postarać, jak już, a nie kurde tak łatwo, żeby dało się odgadnąć. Cleaning protocol completed, ok. Teraz według mnie przyjdzie Alf, ta Julia taka niska. No oczywiście, że przyszedł Alf, dobra. Good afternoon, no dzień dobry panie Alf Capuchin. Alf Capuchin, ty żyjesz gdzie? Ty żyjesz chyba tutaj. Tak, ty żyjesz tutaj na samej górze. To jest jakiś taki pros. Jakiś bogaty typ widzę tutaj z monoklem. Alf Capuchin. Alf Capuchin, zgadza się? I D sto dwadzieścia, pięćdziesiąt cztery, osiem tysięcy dziewięćset cztery, zgadza się.
Logotyp się tutaj zgadza, D D D trzy, tak, zgadza się. To też się zgadza, bo nie jest przeterminowane. Przechodzimy teraz do tego dokumentu. Approved, approved, oczywiście logotyp się też zgadza. Alf Capucin, zgadza się. Floor zero trzy zero cztery, zgadza się. I am resident of the building, I'm coming from my job as lawyer? Tak, lawyer. Okej, czyli wszystko się zgadza, zobaczymy jeszcze na wygląd, czy się nie różni. I tak wiem, że on tutaj nosi czapkę, ale tutaj nie nosi czapki na zdjęciu, ale on zawsze nosi czapkę ogólnie, więc tym się nie powinienem przejmować. Nos jest dobry, wąs jest dobry, oczy są dobre. Tutaj to jest dobre, brwi są dobre, wszystko jest dobre, wpuszczamy pana Juliusza. To jest correct, to jest correct, to jest correct, na liście jest, więc wpuszczamy bez problemu. Proszę bardzo, dziękuję. Sobie go odznaczę przy okazji. Oj, no i przyszła Anastacha. Mm, hello world, whatever. Wredna jest jakaś. Dobra, wykreślamy sobie tą osobę. I pięknie. Okej, Anastacha Mikaelis, jakieś dziwne nazwisko ma. Okej, gdzie ona żyje teraz? Na samej górze żyje praktycznie, no dobra. Anastacha Mikaelis. Anastacha Mikaelis. Tu się wszystko zgadza. A nie, nie zgadza się, ludzie. Patrzcie, Mikaelis przez Z, a tu przez S. Więc ludzie, można palić w tym momencie. <laughs> Czy I D się zgadza, wszystko się... Dobra, nie no, palimy Anastachę. Nie ma co, Mikaelis się pomyliłaś. Literówka, nie ma co. No ewidentna literóweczka tam wleciała na koniec. Dobra, cleaning protocol completed. Nie jestem naprawdę spostrzegawczy, jak chodzi o to, więc nie wydaje mi się, że powinienem wpuścić jakiegoś doppelgangera. Ale się przekonamy. O Boże! Znowu przyszedł ten. Ludzie, ja wpisuję na internecie, o jaka jest odpowiedź tego, bo mnie denerwuje ten chłop. Na internecie piszę czterdzieści dwa, tylko nie wiem, czy to czterdzieści dwa jest poprawne w końcu, ale wpiszemy, zobaczymy. Incorrect, goodbye, no nie. Nie jest poprawne, więc nie jest to czterdzieści dwa. Nie wiem, o co chodzi temu gościowi, naprawdę nie wiem. Good afternoon, mamy Gloria Schmicht. Okej, Gloria Schmicht. Tutaj sobie mieszka Gloria Schmicht. Gloria Schmicht. Tu się wszystko zgadza. sześć dziewięć osiem, sześć dziewięć osiem, pięć dwa dwa, pięć dwa dwa, trzy cztery jeden. Zgadza się. Logotyp się zgadza, pięknie, to się zgadza, to nie jest przeterminowane. Ty, ta gra, jak się tak nauczysz, jest naprawdę łatwa. Gloria Schmicht, tu się zgadza. Apartment number F zero dwa zero jeden, zgadza się. Tu approved, oczywiście logotyp się też zgadza. I am a resident of the building, my apartment is zero jeden on floor dwa. Zgadza się wszystko, jeszcze zobaczymy tylko, czy wygląd się zgadza i wpuszczamy ją. Wiem, że czasami nawet na przykład nos może być za wysoko, przez co to już jest doppelganger, więc no ciężko czasami to odróżnić, naprawdę ciężko. Okej, tutaj pieprzyk się zgadza, usta się zgadzają, nos i oczy też się zgadzają, więc możemy tutaj wpuścić panią. E, tak, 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 wszystko się zgadza, nawet na liście jest. Perfekt, no i wchodź. Możemy ją przepuścić.
Tylko usunę ją jeszcze z listy. E! Czy tutaj przyszedł pan Root Boys, który był już w tamtej rundzie? Tak, przyszedł. Steren Root Boys! Gościu, to nie jest żaden Steren Root Boys, tylko Steven Root Boys, więc już to jest doppelganger na sto procent. Dobra, jak wiadomo, że to jest doppelganger, zadzwonimy jeszcze tutaj do pana Makluja Root Boysa, żeby się upewnić, czy on jest poza domem, czy jest w środku. cztery dwa cztery dwa. cztery dwa cztery dwa. I upewnimy się, jeśli, jeśli wszyscy osoby są w apartamencie, to nie musimy się go spodziewać w późniejszej części gry. A jeśli go nie będzie, to przyjdzie prędzej czy później. Steven speaking, what do you need? Roommate. Wszystkie osoby, które żyją, są w tym apartamencie. Okej. Czyli mamy tutaj doppelgangera i nara, możesz się palić. No i pięknie ludzie, patrzcie, jak ja sobie tutaj radzę. Naprawdę polecam tę grę. Za dziesięć złotych jest naprawdę fajna. Są tam później jeszcze inne gry, jak się przejdzie ten główny campaign mode, który ja teraz robię. I zobaczymy, kto tutaj kolejny na liście przyjdzie. O Boże! Wanted jakieś. Mm, hello or whatever. Entry request. Here is my entry request or whatever. Co ona jest jakaś dziwna. Dobra, dlaczego ty masz szwy po twarzy idące? Anastacha Michaelis. Appearance, my zipper, I don't understand your question. Okej, wiem ludzie, że ludzie, mo- te doppelgangery mogą się wkurzać, jak ich nie chcę wpuścić. Więc dam, że wszystko się nie zgadza, archive the list i patrzcie, zamiast ją spalić, to jej nie wpuszczę i możliwe, że się wkurzy. Zacznie krzyczeć na mnie. Kurde, no nie zaczęła krzyczeć. Czyli to mi obniży ocenę końcową, <laughs> że jej nie spaliłem, ale dobra, już trudno. No i teraz mamy prawdziwą już raczej Anastachę. Dawaj I D. No, jak zapomniałaś. Dobra, ona zapomniała oczywiście. Anastacha Mikaelis. Anastacha Mikaelis, zgadza się. F zero dwa zero cztery, zgadza się. I am resident of the building, my apartment is zero cztery on floor dwa, też się zgadza. Logotyp tu się zgadza, pieczątka się zgadza. I D nie ma, więc dzwonimy pod jeden trzy cztery sześć, żeby zobaczyć, czy Nacha tutaj przyzna, że nie ma. Czekaj, jeden trzy cztery sześć, tak to było? Chyba dobrze zadzwoniłem pod dobry numer. Zobaczymy, czy Nacha odbierze. O, hello, this is Nacha speaking, what do you need? Documents? Yes, the identification card is in the apartment. Ok. Roommate oczywiście nie musi się nawet pytać. I'm the only one, ok. Czyli tak, zostawiła dokumenty w domu. No i jeszcze starczy zobaczyć, czy się wszystko zgadza z wyglądem tutaj. Tak, usta się zgadzają, nos się zgadza. Dobra, wszystko się zgadza, możemy ją wpuszczać. Tego niestety nie ma, ale na dzisiejszej liście jesteś, tak? Jesteś. Więc możemy ją wykreślić od razu. I sprykalaj, możesz wchodzić. Hmm, thanks or whatever. Ona jest jakaś dziwna, naprawdę bardzo dziwna. I kto kolejny? O Boże, to jest dopiero twardo stąpa po ziemi. Good afternoon, no dzień dobry. Margaret Bubbles, ty nie jesteś w ogóle na liście dzisiejszej, dlaczego tak? Czekaj, nie appearance, kurde.
Źle zaznaczyłem. Today's list. I'm not on today's list because I... Aha, bo miał jakiś wypadek przy pracy, musiała wyjść szybko z domu. No dobra, a o co chodzi z entry request? Okej, jest entry request. Okej, Margaret Bubbles. Nie wiem, czy powinienem ją wpuszczać, nie ma jej na liście, więc w sumie to trochę ryzykowne. Ale jeśli wszystko się zgodzi, no to muszę. Margarette Bubbles. Tu się zgadza. jeden zero trzy, jeden zero trzy, dwa sześć osiem, dwa sześć osiem, zero czternaście, zgadza się. Logotyp się zgadza. Tutaj data ważności też się zgadza. Jeszcze czy tutaj się coś zmyli? Margarette Bubbles. Bubbles. F zero dwa zero trzy, tutaj też się zgadza. I am resident of the building, my apartment is zero trzy on floor dwa. Też się zgadza, tutaj to jest approved, tutaj jest to dobrze narysowane. No to wszystko się powinno zgadzać, jeszcze zobaczę na wygląd. Chociaż tak wstępnie wydaje mi się, że wszystko jest ok. Ok, czyli ją wpuszczamy. Zgadza się, zgadza się, zgadza się, ale nie jesteś na liście, więc tutaj nie. No i możemy cię wpuścić na spokojnie. Thank you. No proszę bardzo. Najwyżej to nie zabijesz nikogo, bo mieszkasz sama, więc bez strat. O, no i przyszła Selen. Czekaj, czy ja ją oznaczyłem już? Nie, ona była na samym początku jako doppelganger, okej. Czyli teraz została tylko ona. Selen Schwerz. Okej, ty mieszkałaś tutaj chyba na tym piętrze, co nie? Nie, mieszkała na naj-, najniższym piętrze, na floor zero jeden. I tutaj, tak, dokładnie w tym miejscu. Ona ma pierwszy po tej stronie, czyli to jest Selen Schwerz, Sferchzt, zgadza się. siedem osiem pięć, siedem osiem pięć, sześćset trzynaście, dwieście sześćdziesiąt dziewięć, zgadza się, logotyp się zgadza. Tutaj data ważności się zgadza. Czy tu się wszystko zgadza? Teraz tutaj czy się wszystko zgadza? Selene Sferst, zgadza się. Floor zero jeden zero cztery zgadza się. I'm resident of the building. Tak, zgadza się. Ok, wszystko się zgadza, approved. Tutaj jest dobrze. No i teraz został wygląd. Oczy są takie same, nos jest taki sam, brwi takie same, włosy takie same, kolczyki takie same, bo to też jest w sumie ważne. Pieprzek taki sam, e, wargi takie same. No dobra, wpuszczamy ją. I to już będzie na tyle. Jeszcze tutaj odznaczę ją na liście, żeby już było dopełnienie. I możemy już wpuszczać. Achieve list. No i dzień dobry. Mam nadzieję, że teraz będzie koniec. Jeśli teraz będzie koniec, to zrobiłem wszystko dobrze. Uwaga, uwaga. No i jest koniec. I czy jest wszystko dobrze? O kurde! Doppelganger... A, no tak, bo przecież jedną nie wpuściłem, tą Anastachę. Ale nie wpuściłem żadnego doppelgangera do budynku, więc to się liczy. Co znaczy, że nie zabiłem nikogo też. Neighbors eliminated. Tutaj detale, co tutaj jest złego? Nic tutaj nie jest złego, dobra. Tylko tą Anastachę po prostu wywaliłem zamiast wpuścić, bo chciałem zobaczyć, czy się wkurzy.
Ale dobra. Nie wiem, czy robimy jeszcze jedną, jeden dzień, czy już do main menu dajemy. Dobra, no to dajemy już main menu i już to by było na tyle, jak chodzi o odcinek. Zrobiliśmy dwie, dwa dni i w kolejnym odcinku zrobimy chyba trzy dni i już sobie dokończymy, będą z tego chyba dwa odcinki. A potem może jeszcze jakieś tryby różne, bo pamię- wiem, że tam jest jakiś arcane, jakiś customowy tryb. To może coś z tego nagram jeszcze. Ale jak chodzi o ten film, to już wam dziękuję za oglądanie. I jeśli wam się gra podobała, napiszcie o tym w komentarzu, czy jest to dobry zamysł na właśnie serię taką małą. I dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do następnego filmu.